Siemaneczko wszystkim, z tej strony Piotronie, <laughs> witajcie na kolejnym poradniku. Dzisiaj mam taki dzień, kurde, naprawdę dużo poradników, kręcę jak głupi. To już jest trzeci poradniczek dzisiaj. Słuchajcie, na pewno z wielu z Was zaczyna streamowanie i chce być wycięty tak jak ja na przykład. Tak jak ja na przykład ja teraz jestem wycięty i za mną nic nie ma, nie? Czyli po prostu jest takie coś, że oj, tak. Na przykład jest takie coś, że po prostu o, ja jestem wklejony w tło, nie? Od tego jest program NVIDIA Broadcast. Oczywiście, jeżeli macie GeForce'y, to możecie z tego skorzystać. Naprawdę apka jest zajebista. Apka robi robotę, jak sami widzicie. Wiadomo, im lepsza kamera, im lepsze światło, tym to lepiej będzie funkcjonowało. Mało tego, to nawet wykrywa, zobaczcie, gamingowy fotel. Jeżeli fotel ma odpowiedni kształt, on go też wykryje, ale nie wykryje z tyłu, co jest za mną, nie? Ja wam to zaraz pokażę. Teraz tak, wchodzimy na stronkę, oczywiście link jest pod filmikiem. Na początku nie zapomnijcie zostawić łapeczki, subka i komentarzyk. Teraz tak, pobieramy i instalujemy. Instalacja bardzo prosta, wygląda tak samo, jakbyśmy instalowali kartę graficzną, czyli dajemy sobie dalej, mamy ten cały obszar roboczy, jakbyśmy instalowali sterowniki do karty graficznej. Ekspresowo samo się instaluje, nic nie musimy pobierać. Po tym, jak już zainstalowaliśmy, w naszym na dole w starcie mamy dwie ikonki. Jedna ikonka jest właśnie od ustawień NVIDIA, czyli po prostu naszej karty graficznej, a druga to jest właśnie ten broadcast. Klikając na to, możemy sobie, słuchajcie, zmodyfikować kilka rzeczy, tak i nasze słuchawki, głośniki lub kamerę. Słuchawki, czyli mikrofon. Mikrofon naprawdę to jest zajebista sprawa, z tego względu, że nawet jeżeli ktoś będzie obok was stał, ktoś do was mówił, uwierzcie mi, że mikrofon się nie włączy. Nie wykryje go. Będzie po prostu tylko wykrywał twój głos. Tutaj o, jak właśnie kierunkowo idzie. Ale nie wykryje mi tego echa. Obok teraz drukarka pracuje 3D. Ona do cichej nie należy i ja się założę, że wy jej w ogóle nie słyszycie. Jakby teraz tutaj ktoś koło mnie stał i rozmawiał ze mną, w sensie do mnie coś mówił, to jest duże prawdopodobieństwo, że też byście go nie słyszeli. Również aplikacja potrafi właśnie eliminować szumy, jak i właśnie usuwanie echa z pomieszczeń. Czyli ja też to mogę sobie załączyć i też jakieś będzie echo, czyli będę w jakimś tunelu czy coś takiego, on postara się to w ogóle wyciąć, żeby nie było tego słychać. Możemy nagrać i odtworzyć swój dźwięk, jaka jest różnica. Jeżeli chodzi o głośniki, ja akurat z tego nie korzystam. Naprawdę. Z tego względu, że akurat w moim przypadku ja nie bawiłem się na tyle, jeżeli chodzi o ustawienie głośników i zawsze ten dźwięk był jakiś taki zniekształcony delikatnie, zmutowany i czegoś po prostu brakowało.
No troszkę niżej, było nic widać. Po prostu czegoś mi tego brakowało. Dlatego ja tego nie korzystam. Ja korzystam z również kamery. No i teraz właśnie widzicie, że jestem wycięty. Tutaj po lewej stronie jest kamera, którą wybieramy teraz. Akurat ja mam kamerę Logitecha Pro 9000, bardzo stara kamera, ale daje radę. Lepszego naprawdę nie potrzebuję. Możemy sobie ustawić rozdzielczość. No i na dole, słuchajcie, funkcje. Możemy wyeliminować szumy, które na przykład kamera generuje. Zobaczmy, jak to wygląda. I w tym przypadku faktycznie zobaczcie tutaj w koło, jeżeli chodzi o moje słuchawki, zrobi się bardziej gładko. Widzicie? Te wykończenia są ciutkę inne. Jeżeli chodzi o te wykończenia właśnie mojej tej kontury postaci. A teraz magia. Cyk. Zobaczcie, ja siedzę ogólnie w garażu. Tam z tyłu są, o, tutaj są regały, tam są listwy, filamenty do mojej drukarki 3D. No i oczywiście mój kochany motocykl, który stoi z tyłu za mną. Jeżeli ja nie chcę tego pokazywać, żebyście tego w ogóle nie widzieli, to biorę, klikam, nie ma. Wykrywa mi tylko mnie, wykrywa mój fotel. Mało tego, zauważyłem, że biurko mam też gamingowe i w pewien sposób, zobaczcie, biurko też jest jako tako, słuchajcie, wykrywane. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. W każdym bądź razie bardzo prosta aplikacja do tego, żeby po prostu nie mieć green screena z tyłu, tak, ściany zielonej, żeby się nie wycinać, bo to naprawdę robi robotę. Zobaczcie, jak szybko macham rękoma. Jest tylko takie chwilowe, że wycina mnie, co nie? Zatrzymuję, ułamek sekundy i już jest. No dobra, teraz koło głowy jestem, tak? O, to prawa ręka, bo tutaj mam odbicie lustrzane i tutaj o, widzę, że coś tam z tyłu za mną jest, ale to są takie małe anomalia, nic więcej, więcej nie potrzebujecie, naprawdę. Nawet nikt nie będzie się patrzył o tak, o co tam z tyłu jest, co tam masz, czemu tam chowasz, nie? Naprawdę nikt nawet na to uwagi nie zwróci. Jeżeli dużo ludzi gra na przykład z tym, pokazując, co ma z tyłu za sobą, no ja aktualnie nie mam regału, nie mam jakichś tam gamingowych rzeczy. Ja aktualnie siedzę sobie w garażu, gdzie ja dopiero tworzę. Tworzę swój pokój, swój mój azyl, bo tam ogólnie tutaj mają być drzwi, ma być to zasłonięte, żeby tego nie było widać. No i faktycznie będę grał w ten sposób, tak jak jest teraz, że będzie motocykl w tle i jest tutaj ta zielona ścianka, to tam też coś będzie fajnego, kolorowego, żeby też to, jak to się mówi, cieszyło oczy, nie? Ale na tą chwilę po prostu jestem wycięty, nawet o, oddalę się, jestem cały, fotel normalnie mi wykrywa, LEDy fotela też wykrywa, więc nic naprawdę więcej nie potrzebujecie. Do tego jedynie co grafiki GeForce'a, aplikacji tej Broadcast, oczywiście link będzie pod filmikiem. Także jeżeli Ci pomogłem, A na pewno Ci pomogłem. Zostaw łapeczkę, subika i komentarz. To Tobie nic nie kosztuje dla Ciebie. To są tylko 3 kliknięcia. Napisz w komentarzu siema, cześć, ok. Proste. I dzięki temu pomożecie mi rozwinąć mój kanał. Także dzięki wielkie. Do następnego. Heja.